Dlaczego elektrownia wiatrowa w ogóle? To zastanówmy się, dlaczego EnerWin trzy tysiące dwa, tak? Być może coś zupełnie innego. Elektrowni jest w tej chwili troszeczkę na, na rynku. Dla nas przy wybieraniu oferty, tak, i co chcielibyśmy dostarczyć, ważne było niekoniecznie to, żeby to był produkt bardzo ładny, bo w zasadzie zawieszone na dwunastometrowym maszcie mało co jest widoczne, tak? Niekoniecznie, żeby to był jakiś bardzo wydziwniony produkt. O co chodzi? Główną cechą elektrowni wiatrowej jest produkcja energii. Chodziło o dużą ilość energii, dużą jak na zapotrzebowanie pojedynczego gospodarstwa domowego, bo taki jest cel, to jest elektrownia dla domu, przy jednocześnie niskiej cenie, ale nie niskiej cenie samej elektrowni, tylko niskiej cenie każdej wyprodukowanej kilowatogodziny. To jest najważniejsze, bo można wyobrazić sobie elektrownię tańszą, ale ilość wyprodukowanej energii będzie na tyle mała, że wprawdzie elektrownia będzie kosztować taniej, powiedzmy trzydzieści procent, ale energii wyprodukuje mniej o sto procent, czyli połowę tego, co EnerWin trzy tysiące dwa. W tym momencie to będzie tańsza czy droższa elektrownia? Bo według nas będzie to elektrownia droższa. Na co kładliśmy bardzo duży nacisk? Na to, żeby była to elektrownia, która sprawdza się w naszych polskich warunkach. Tutaj przed nami jest krzywa mocy w funkcji prędkości wiatru, tak? Jak widać, sto czterdzieści kilka wat uzyskujemy już przy dwóch metrach na sekundę. Dwa metry na sekundę to jest prędkość, z jaką w miarę nieszybko idzie człowiek, tak? To taki mniej więcej wtedy odczuwamy powiew na twarzy, jeśli nie ma dookoła wiatru. Więc możemy sobie wyobrazić, że to jest bardzo, bardzo, bardzo słaby wiatr, który ledwie rusza liśćmi na drzewach. A my już z tego uzyskujemy sto pięćdziesiąt watów. I to jest ta pierwsza wartość. To nie jest aż taki wielki problem uzyskać. Wystarczy dać bardzo długie śmigła, tak? Wtedy mamy większą powierzchnię, w którą wiatr wieje, więcej by cząsteczek powietrza o te śmigła nasze się odbija, przekazując energię. Natomiast co jest bardzo, bardzo ważne, to że już przy sześciu metrach na sekundę przekraczamy kilowat. Tak? I to uzyskanie tych dwóch wartości jednocześnie z kolei to już jest trudne. A dla nas, jako użytkowników, to jest z kolei bardzo, bardzo, bardzo korzystne, bo nie tylko uzyskujemy jakąś tam energię na każdym praktycznie wietrze, Ale też uzyskujemy jej dużo na relatywnie często występujących wiatrach. Bo jeżeli ktoś powołuje się na tą średnią, która egzystuje głównie w internecie, cztery i pół metra na sekundę, średni wiatr w Polsce, tak? To to jest średni pomiędzy tym, jak nie wieje w ogóle i wieje, no to oznacza, że taki wiatr cztery i cztery dziesiąte metra na sekundę nie musi wcale występować kiedykolwiek, tak? Taki prosty przykład. Jeżeli każdego parzystego dnia będę wypijał butelkę mleka, to wychodzi, że średnio wypijam pół butelki mleka, czyli pół się marnuje. Ale tak nie jest nigdy, tak? Tak działa statystyka. Średnio każdy z nas jest w pięćdziesięciu jeden i coś tam procentach kobietą w Polsce, tak? Bo kobiet jest ciut więcej. Natomiast no, ja się przesadnie w ten sposób nie czuję. Uzyskanie tych dwóch parametrów plus dużej przeciążalności jako takiej, czyli nie tylko mamy dość energii właśnie na tych sześciu metrach, na tych dziesięciu, ale również w momencie, kiedy przychodzi wiatr bardzo silny i na przykład powoduje awarie energetyczne, w tym momencie my jesteśmy w stanie uzyskać do dziewięciu kilowatów. A jako że prądnica jest dwunastokilowatowa, to jesteśmy w stanie elektrownię obciążać grzałkami bez szkody dla jej dalszej eksploatacji, dla uzwojeń. I co jeszcze ważne, ważne wiem, bo <laughs> wiele osób o to dopytywało, dzięki takim, a nie innym rozwiązaniom, które postaram się zaprezentować na następnych planszach, mamy bardzo niski poziom hałasu elektrowni. To, co tutaj widzimy, to jest wykres poziomu hałasu w stosunku do hałasu tła, tak? Czyli poziom głośności w stosunku do głośności tła. Dlaczego wykres kończy się na dwunastu metrach na sekundę? Ano dlatego, że pomiary przy wyższych prędkościach wiatru, ze względu na po prostu głośność, jaka, jaką miał wiatr, nie wykazywały różnic, czy mikrofon był skierowany na generator, czy był skierowany gdziekolwiek indziej, tak? Po prostu wiatr hałasował już tak bardzo, że elektrowni przy nim nie było słychać. No więc jeżeli przyjmiemy, że ten maksymalny poziom hałasu, który nam się udało uzyskać, jest osiem decybeli powyżej poziomu tła, czyli o osiem decybeli głośniejsza, głośniejsza jest elektrownia niż gdyby jej tam nie było, no to sąsiedzi musieliby być bardzo, bardzo źle do nas nastawieni, gdyby miałoby im to przeszkadzać, tak? I teraz, czemu zawdzięczamy tyle zalet? No, głównie odpowiedzialnym są tu śmigła. Proszę zwrócić uwagę, że śmigła elektrowni EnerWin trzy tysiące dwa mają Zupełnie inny kształt, aniżeli w większości dostępnych na rynku elektrowni. Za to bardzo podobny do dużych komercyjnych elektrowni o pięćdziesięciometrowych śmigłach. Co nam daje taki kształt? Uwierzcie Państwo, nie chodziło o to, aby skopiować duże rozwiązania. Otóż prędkość śmigła nie jest taka sama, tak? No bo śmigło obraca się powiedzmy te sto razy na minutę, trzysta razy na minutę, ale prędkość na końcówce śmigła jest dużo, dużo większa aniżeli przy jego mocowaniu do piasty. Więc kształt śmigła musi być do tego dopasowany. Dlatego, że jeżeli zbudujemy śmigło, które będzie miało na przykład równą szerokość na całej długości, to jego końcówka, poruszając się dwieście na godzinę, będzie stawiała bardzo duży opór w stosunku do jego środka, który będzie się poruszał sto na godzinę. Więc dla uzyskania dużej sprawności śmigła po prostu muszą mieć taki, a nie inny kształt. Dlaczego część śmigieł nie ma? Ano dlatego, że zbudować śmigło z włókna szklanego, którego końcówka będzie miała trzy centymetry szerokości, nie jest łatwo. Bo takie śmigło, oprócz innych parametrów, tak, takich jak praca na wietrze, musi również znosić całkiem spory napór, dlatego że no przecież nie będziemy budowali elektrowni, którą przy silniejszym wietrze trzeba ściągać, więc ono musi być, jego końcówka musi być ciągle dostatecznie wytrzymała i elastyczna. Idealny kształt śmigła jest właśnie taki. Co dalej? Otóż takie śmigła, oprócz bardzo wielu zalet, mają też jedną wadę. Jest nią mały moment uruchamiający, czyli jeżeli podpięlibyśmy śmigła od EnerWin trzy tysiące dwa do takiej standardowej prądnicy, jaka jest w większości elektrowni, to byłby problem z wystartowaniem na słabym wietrze. Dlatego, że śmigła, które są szybkie, mają mniejszą nośność. Czyli przy małej prędkości, a no wiadomo, że jak śmigło startuje, to prędkość jest bardzo mała, generują dużo mniejsze siły. W najgorszym wypadku nie wystartują w ogóle. Złożenie tych dwóch rzeczy, czyli szybkich śmigieł i generatora o małym momencie uruchamiającym. Czyli tutaj wystarczy nam półtorej newtonometra, żeby tym generatorem zakręcić. To jest bardzo, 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 bardzo niedużo. Jeżeli zbudujemy generator o małym momencie uruchamiającym, skąd się biorą te opory na generatorze? Zrobienia prądu. Więc tutaj też przy budowie generatora trzeba wziąć pod uwagę dwie przeciwstawne jakby zupełnie cechy, czyli czy generator ma robić dużo prądu i czy ma się łatwo uruchamiać. No a jak powiemy, że obie te rzeczy, No i w tym momencie okazuje się, że też można. Troszeczkę drożej to wychodzi, ale można. Można zrobić generator o odrobinę mniejszej średnicy i dłuższy. Będziemy wtedy musieli użyć więcej masy magnesów, tak, bo magnesy będą musiały być dłuższe, więcej uzwojenia, ale uzyskujemy dwie duże zalety, czyli przy mniejszej średnicy mamy mniejszy moment uruchamiający, uzyskujemy większą długość przewodów pracujących w silnym polu, dlatego że im bliżej magnesów pracuje przewód, tam pole magnetyczne jest silniejsze, więc indukujemy więcej energii. A jeżeli jeszcze dołożymy do tego